Jestem bałwanek i nie mam z kim się bawić.
Hał, hał, jestem miłym pieskiem. Lubię się bawić z innymi kolegami, hał.
Je, miau, miau, jestem wesołym kotkiem Filemonkiem i byśmy kogoś znaleźli sobie do zabawy.
Cześć, jestem bałwanek Dominik.
Ce, cześć, jestem miłym kotkiem Filemonkiem.
Hał, hał, cześć, jestem miłym pieskiem.
Pobawmy się razem.
Czas na cyrkowe akrobacje! Witamy Państwa w naszym programie. Przed Wami wystąpią pies, kot i bałwan.